Hi, this is Michael Buffer, and let's get ready for MMA News PL.
Ale pięknie, o jak ładnie. Fajnie z tym, nie? Kiełką.
Ostatnie przygotowania. Co to w ogóle za zjawisko?
Nie wiem. Rezygnujemy z nośnika cyfrowego, bo na nośnikach cyfrowych zdjęcia robią tylko geje. Przechodzimy na stary, dobry sprzęt.
Ja mam co mówić tam? Nie, w tą stronę się przysuń.
We have to be. So is this the face off?
Face to face boxing position.
Face to face boxing. Yeah, here. Kick this down. All right. Oh, no. Halfway. All right, here we go. All right, we go here. You ready? 1, 3. 1, 2, 3.
Okay, now closer, really close.
All right. All right, we gotta do it back.
Ja to
Dalej. To nie
Od alarmu. Musisz się... Dobra, chodźcie, wskakujcie! Jest tylko jedna koszulka, jednej ceny, nie ma więcej, można mówić. Słuchajcie, a więc tak tutaj prezesi, tu siedzi Martin, tutaj siedzi Maciek. Jak widzicie, wszędzie jest troszeczkę bałaganu, ale to z racji tego, że no, trafiliście na dzień, gdzie kręcimy trailer, mamy tu po prostu jakieś dokumenty porozrzucane, prawda? I No i po prostu latamy. Tutaj siedzi, tu było gdzie Bigos, siedzi nasza najwspanialsza, najlepsza, najukochańsza Paulinka. Menadżer biura.
Serdecznie, serdecznie pozdrawiamy zresztą.
Menadżer biura. Paulinki teraz nie ma, jest w Stanach. Na wakacjach. Poleciała odwiedzić mamę. Tutaj siedzi nasz jeden z mistrzuniów od produkcji, Rafał. Czerwony fotel, taki prezesa, prawda? No i tutaj to jest tak właśnie, tą gejówkę trzeba zabrać tylko Wojtka. To jest moje miejsce, ale wiecie, ja powiem szczerze, że ja w biurze jestem bardzo rzadko. Także no jest jak jest, prawda? Jakby nie było, patrzcie, o. Partner, mailman, czytamy. Wiemy co gdzie jest. O, zobaczcie. Żeby nie było, że nie piszą. Mamed, tak jest. Mamed kontra reszta świata, o gali w Łodzi. Staliśmy. Wiecie, tutaj. O. Wizytóweczki. MMA Newsi dostaną, bo oni biedaki zawsze nie wiedzą, pod który numer dzwonić, a mam kilka, nie? Ale to wiecie. Tak jest, także na newsów wizytóweczka. Pyk. Wiecie. O każdej porze dnia i nocy możecie dzwonić, ja to wiecie, jestem jak ten, jak party line. Także no to nie wiem, no. Wiecie, MTV Cribs, nie? KSW Cribs, no. Wynocha.
Rafał! Czekaj, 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 czekaj. Ty notujesz, kto był na steady, kto był na ten, wiesz wszystko, tak? A gdzie masz te notatki?
Kaśka ma.
Why is this?
I have to focus, you know. You want to glass?
Why is this? Why is this camera looking at me?
Don't know.
Looking at us.
Jesteśmy z Borysem Mańkowskim, moim rozmówcą jest Jan Błachowicz. Jesteśmy z Maciejem Kawulskim. Jesteśmy z Mariuszem Pudzianowskim. Moim rozmówcą jest Christos Piliafas. Moim rozmówcą jest James Lee. He want me to ask...
Hey man, that looks like a penis.
It's actually it's a smaller version of mine penis.
Okay, well, just <laughs> keep that away from my mouth, bro.
<laughs>
<laughs> Keep your microphone.
I'll try, but
Yeah, keep your microphone penis away from me.
it might be difficult. <laughs>
Keep it away. Keep that away. All right.
Let's...
You're serious, right?
Yes. <laughs> Okay.
<laughs>
<laughs> Moim rozmówcą jest Houston Alexander. <laughs> Okay. One more time.
Oh, one more time.
One more time.
One more time.
Yes. Okay, you ready?
I'm ready,
You're serious now? <laughs> You're cool? <laughs> Okay.
Hey, this guy trying to put this microphone on my face.
Moim rozmówcą jest Houston Alexander. Jesteśmy w hotelu Mariott.
My bad.
Zapomniałem pytań.
Hey, he started it. You started it.
I did. My fault. My fault.
Okay. All right, There you go.
My bad. My bad. <laughs>
<laughs> See what this guy's. I see that guy. Now he's getting started. Okay. So now he's laughing. All right, there we go.
Okay. Moim rozmówcą jest Joker Houston Alexander.
Yo, hey, what are you guys doing later?
I don't know.
We'll have to get again. We have to do something later, man.
Choking a chicken.
Choking a chicken, huh? <laughs> You know what? Choking a chicken, huh? You know what?
<laughs> No, actually, it wasn't. <laughs> It wasn't a question. The <laughs> serious. <laughs>
No problem at all, brother. I appreciate it. Give it up.
Thank you.